Dzień dobry, dzień dobry, tu Hektary Off Grid T V. Drodzy widzowie, mam dzisiaj dla Was parę fajnych frykasów. Przygotowałem specjalnie i chciałem Was prosić, że jeśli będzie się, będą się podobały te frykasy, dajcie lajka, dajcie suba i wpiszcie komentarz. Lecimy z tematem. Słuchajcie, mamy tutaj piękne, nasze kochane ogniwka Hithium. Przyszły do mnie od Darcy'ego. Poprosił mnie, żebym Wam pokazał, w jakim, w jakiej formie będziecie otrzymywać te, e, baterie, jak one będą wyglądać, jak będą zapakowane, jakie mają parametry. E, muszę Wam powiedzieć tak, że w, nie mogę Wam teraz tego pokazać, ale, e, parametry już mi tutaj, e, po, po, pomiary tu robiłem. E, wszystkie mają dwadzieścia sześć miliohmów, e, rezystancji, e, wewnętrznej, więc, e, to jest absolutnie w normie. Tak to wygląda. E, zobaczcie, zobaczcie, jeśli chodzi o, e, jakbyśmy przyłożyli tutaj, prawda, łatę, to na łacie nie widać, żeby te ogniwa były jakoś odkształcone, co oznacza, że jest to prawidłowe. Jak najbardziej prawi-, tak. Więc, y, y, mm, w takie, takie ogniwa będziecie otrzymywać za pięćdziesiąt trzy dolary w momencie, gdy zamawiacie szesnaście cel, a chyba pięćdziesiąt pięć w momencie, gdy zamawiacie osiem cel. To są ogniwa Hithium, dwieście osiemdziesiąt amperogodzin. Bardzo, e, popularne, dziesięć tysięcy, e, cykli, e, ładowania. I weźmiemy sobie to ogniwko i będziemy sobie je testować i sprawdzimy, słuchajcie, no, najważniejszą rzecz, czyli jaka jest pojemność takiego ogniwa. To jest najważniejsze. Jeśli, e, ogniwo będzie miało tam powyżej dwustu dziewięćdziesięciu, dwustu dziewięćdziesięciu, no to jest to ogniwo, e, jak najbardziej w porządku. Tutaj Darcy deklarował, że to jest około trzystu amperogodzin, e, pojemność. Nie powyżej, raczej poniżej tych trzystu amperogodzin, no ale słuchajcie, Ja wiem, że są baterie, które mają powyżej trzystu, tylko że one kosztują nie pięćdziesiąt trzy, a kosztują osiemdziesiąt dolarów za sztukę. No więc tutaj zazbrajamy tester, już mam go ustawionego, czyli mamy charging, constant voltage, czterdzieści amper prąd ładowania, ładujemy go do trzy sześćdziesiąt pięć i rura. A. Aha, moment, moment, teraz trzeba zrobić tak i wtedy teraz rura i, i już ładujemy to ogniwo. Będzie się ładowało za, za, zapewne, e, zapewne jakieś około pięciu godzin, może cztery godziny. W ten sposób. Także ogniwa, e, ogniwa wyglądają tak. Wyglądają bardzo dobrze. Tutaj mamy pacz-, paczuszkę taką. One przychodzą bardzo dobrze zapakowane, słuchajcie. Nawet jak będą szły z Chin. Słuchajcie, szczelna piana, szczelna pianka. To powoduje, że nawet jeśli w transporcie ktoś rzuci tą paczką, tu się nic nie powinno wydarzyć. Jak ktoś zaleje nawet, może yy, delikatnie zaleje, to też nie powinno, e, nie powinno się tu nic, nic złego dziać. E, tak to, moi drodzy, wygląda. Kolejny temat, kolejny temat mam tu przygotowany. Słuchajcie, e, dostałem do testów tą przetwornicę. Potężna przetwornica, no naprawdę, no taki kurde potwór, powiedziałbym. E, zaraz sobie do niej wrócimy, bo wydaje mi się ona e, rozwiązaniem ciekawym. O, tak wam tylko zasygnalizuję, że mam takiego pilota. Słuchajcie, przetwornica, e, przetwornica wyposażona w pilota. Lampka chodzi? Chodzi. Mamy... E, nie będę robił w tym momencie całej recenzji tej przetwornicy, zrobię osobny film. Taki, chciałem wam pokazać tylko taką, takie wstępne, wstępne wrażenia. Kolejna sprawa. Mamy magazyn, gotowy, złożony magazyn energii, który już sobie tam e, powoli e, e, rozpracowywuję. I moi drodzy, e, chciałem wam pokazać, czy ten, e, ten magazyn w ogóle działa. Słuchajcie, bo on tak jak, jak jest taki tani, to przecież nie może działać. To jest niemożliwe. To jest niemożliwe. Włączymy mu coś. Zapodamy. O! Zapodaliśmy jakiś tutaj odbiornik, trzystuwatowy odbiornik na podczerwień. I słuchajcie, E, napięcie troszeczkę spadło. E, pobiera prawie że sześć amper. E, zobaczymy, może uda nam się wejść do... O, mamy to. E, cele są równe. Jak na to widzę, teraz patrzę, w miarę są równe. I to oczywiście jest bardzo, bardzo dobrze. Mamy tutaj, yy, yy, widzowie mnie prosili, żebym zdjął pokrywę. O, tą pokrywę tutaj, taką. Ta, yy, ten magazyn był o tutaj wyposażony o w takie, w taką przekładkę epoksydową najpierw i dopiero jak ją zdjąłem, to mogłem zobaczyć, jak wygląda ten magazyn, magazyn wewnątrz. I teraz słuchajcie, co ja tu widzę? No widzę generalnie, że jest to schludnie zrobione. Przewody są poukładane. Jest tych cel tutaj. One tutaj mają tak raz, dwa, trzy, cztery, pięć, ale w ostatnim rzędzie mają sześć, czyli jest ich szesnaście. E, ładnie to wygląda. Jedyne, co powiedziałbym mogłoby być większe, no to przewody. Trochę grubsze mogłyby być. Taki czułbym e, po prostu, to już taki, taki e, powiedziałbym pełen luz. O, tu mamy, tu mamy B M S-a. I teraz słuchajcie, jaka jest sprawa. Sprawa jest tego typu. Tutaj, w tym e, modelu akurat, nie dopatrzyłem e, balansera aktywnego. Od razu poprosiłem Darcy'ego, żeby wprowadził do oferty balansera aktywnego, bo słuchajcie, te cele mo- mogą się nie, nie rozjeżdżać nigdy. Ale moim zdaniem wraz z czasem i wraz z użytkowaniem tego magazynu może się okazać, że któraś z cel no będzie miała jakby, będzie w jakiś sposób się rozjeżdżać i dlatego poprosiłem go, żeby do oferty dodał również balanser aktywny. Słuchajcie, i on dodał ten balanser aktywny. Koszt jego to chyba sto dolców, ale co ten balanser jest, jeśli ja to dobrze zrozumiałem, wraz z pewnego rodzaju gaśnicą. Tam jest, yy, tam są specjalne czujniki i w wypadku wysokiej temperatury Jest spray, jest, jakiś, jest jakaś ciecz, która potrafi normalnie gasić tutaj ten magazyn. W każdym bądź razie no, ja poprosiłem tylko o balanser aktywny, a on dodał coś takiego, jeszcze takie dodatkowe rozwiązanie. W momencie, moi drodzy, wybierajcie, wybierzcie sobie opcję z B M S-em dwieście amper, ponieważ e, słuchajcie, no sto amper, ja wiem, że to może wystarczyć Wam, ale zróbcie sobie taki zapas, żebyście mieli, e, że nawet jeśli korzystacie ze stu amper, to żebyście mieli te, te dwieście do dyspozycji, bo wtedy, wiecie, te podzespoły, no mam, mam nadzieję, że one są tam e, lepsze, bardziej, bardziej solidne i dlatego bardzo Was proszę, wybierzcie w opcji, jak dajecie start order, klikacie e, e, albo B M S sto amper albo dwieście amper. Wybierzcie dwieście, wybierzcie tego B M S-a właśnie z balanserem aktywnym yy, i będziecie mieć wypasiony sprzęt. Ktoś tutaj pisał, że to taki, jak, ta, jak taki tani magazyn, to on musi być zrobiony z jakiejś totalnej lipy. Moi drodzy, yy, magazyn, który będziecie kupować, będzie zrobiony albo z takich cel, które wielu widzów już widziało i wielu słyszało o nich, korzystają i są to dobre, e, dobre e, ogniwa. Możecie wybrać oczywiście ogniwa e, E V. Super już wypasione, no takie powiedziałbym ogniwa premium. Nie wiem, czy jest sens, bo e, słuchajcie, e, ja generalnie uważam takie ogniwa za w porządku. Czy to Cornexy, czy to Hithiumy, czy to Repty. E, chyba tyle miałem na, na stanie. Nie, nie, nie sprawdzałem innych, innych ogniw. Tutaj tych ogniw akurat nie rozpoznaję, powiem Wam. One mają takie, one mają inne terminale. E, one mają inne terminale i dlatego mm, to nie są na pewno ogniwa ani Hithium, ani E V. Muszę zapytać Darcy'ego, co on mi tu wysłał. Tu macie przymocowane czujniki, czujniki temperatury, żeby było wiadomo, czy prąd przepływający nie powoduje jakichś dużych, dużych temperatur. Tak to, moi drodzy, wygląda. Także jeszcze raz Was proszę. B M S wybierajcie dwieście amper z aktywnym balanserem, żebyście nie mieli, moi drodzy, tutaj, żebyście mieli po prostu zapas.
Żebyście mieli zapas. W tym momencie pobieramy sześć amper, ale weźmy sobie naszą sławetną wiertarę. Co prawda jest niedziela i kurde, nie mogę, nie mogę zbyt długo wiercić, ale jak będzie chwila, to może nic się nie wydarzy. Jest wiertara? Jest. Działa? Działa, moi drodzy. Jest bardzo dobrze. Także yy, słuchajcie, jakieś tam teksty typu, ne, że w ogóle to li, że to jest w ogóle lipa, wsadźcie między bajki. Yy, to może to takie informacje mogą rozprzestrzeniać yy, panowie, którzy sprzedają takie same magazyny za trzydzieści tysięcy, a nie za bardzo adekwatną kwotę, bo to tam w tym momencie, jak sobie podwyższycie, prawda, podwyższycie sobie kwotę po, po, poprzez lepszy B M S, no to wyjdzie Was powyżej sześciu tysięcy. No ale słuchajcie, to jest złożony magazyn. W tym momencie pokazałem Wam, w tym momencie te, ten oto odbiornik jest podpięty i normalnie magazyn idzie. Bez żadnego problemu. Jeszcze raz. pięć amper pobieramy. Jak gdyby kto, jakiś widz mówił, że dostał tego, ten magazyn, słuchajcie, no podpięcie jest banalnie proste. No tutaj nie ma nic czerwony, tutaj normalnie na, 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 na wcisk idzie i tutaj podpinacie, zawsze pod każdym falownikiem jest takie bat plus, bat minus, podpinacie i jest. I magazyn od razu jest, słuchajcie, w ciągu minuty dosłownie podpinacie i korzystacie z magazynu. Nie bawicie się w żadne dodatkowe rzeczy. No moim zdaniem powiem Wam tak, yy, propozycja jest bardzo dobra. Propozycja jest bardzo dobra, ja to wiem po prostu, bo yy, no już troszeczkę w tym siedzę. Może nie bardzo długo, ale słuchajcie, na, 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 na logikę. Na logikę patrząc, taki magazyn, patrzcie jak, jak to jest ładnie zrobione. Konstrukcja porządna, to nie jest, wiecie, to nie jest jakaś lipa. Także możecie sobie taki magazyn, moi drodzy, sprawić. No dobra, także tutaj będziemy to podpinać. Ja chcę ten falownik. On może mieć komunikację z tym magazynem. I w związku z powyższym zamierzam uruchomić komunikację i zobaczyć, jakie korzyści płyną z tego, że taka komunikacja jest uruchomiona. Będziemy to podpinać, także Także oglądajcie i wbijajcie lajki. Pamiętajcie o lajkach. Dobra, teraz mamy tutaj przetworniczkę. No i chcia-, dlaczego tutaj zrobiłem taką wystawkę Wam? <laughs> Chciałem Wam pokazać, bo tak, zgadza się, otrzymałem tutaj przetwornicę firmy Vevor i, moi drodzy, patrzcie na jej gabaryty. Ona ma dwa i pół ta-, dwa i pół tysiąca watów mocy ciągłej, yy, takiej szczytowej ma pięć tysięcy. Jest to yy, przetwornica dwunastowoltowa. I teraz, yy, co mogę o niej powiedzieć, bo zrobię o niej osobny film. Natomiast mogę o niej powiedzieć, że jestem zaskoczony, bo ja nie widziałem takich potężnych przetwornic. Słuchajcie, to jest falownik dwudziestoczterowoltowy. Ma mocy dwa tysiące watów. I on nawet działał, radził sobie. Ale patrzcie na to. No co to jest za sprzęt? To jest naprawdę sprzęt godny uwagi. Dostaliśmy przewody. No przewody, powiem Wam tak, nie są elastyczne i są takie, no przy, przy tych prądach, które tu płyną, ja bym, powiem Wam, dał większe. No ale, ale jak testowałem, to nie spada jakoś napięcie bardzo z tytułu poboru prądu, więc może są dobre. Patrzcie tu, to jest przetwornica sto pięćdziesiąt watów. No ta już jest solidniejsza. Ona ma, yy, ona ma wat osiemset yy, mocy ciągłej, a tysiąc sześćset szczytowej, no nie? A tu macie taką, yy, taki, taki sprzęcior. No i tutaj mamy pilota do tego. Tak jak mówię, ja tutaj zrobię film osobny na temat tej przetwornicy, ale chciałem Wam pokazać hmm, fajny sprzęt. Odpalamy. Proszę bardzo. Światełko od razu mi się zaświeciło. Światełko mi się zaświeciło. I mamy ładny monitorek i możemy monitorować na przykład ile wat pobieramy, jakie jest napięcie w chwili obecnej, jakie, jakie jest napięcie, e, znaczy napięcie magazynu i napięcie wyjściowe. No i mamy też e, ile jest, że tak powiem, herców. Bo tutaj pokazuje nam, że, e, prawda, e, że jest to pełen sinus, e, czysty sinus. E, moi drodzy, e, Tak jak mówię, tutaj jeszcze dostaliśmy bezpieczniki. Co prawda, powiem Wam szczerze, nie wiem, po co dostaliśmy bezpieczniki, co mamy z nimi robić. Aż tak wyspecjalizowany nie jestem. Dostaliśmy też instrukcję. O, przyszło to w takim pudle. Moim zdaniem bardzo fajne. Podepniemy sobie tak na szybko znowu moją kochaną wiertarkę. Ta wiertarka, moi drodzy, potrafi pobierać, kiedy wiercimy jakieś betony albo kujemy jakieś betony, to ona potrafi pobierać ponad kilowat. Oczywiście teraz w niedzielę nie będziemy na wiosce wiercić ani kuć betonu, ale niemniej jednak chwilkę mogę Wam to zaprezentować. Momencik, bo to muszę tutaj... O, jest! Ładnie weszło. Ładnie weszło. Pokażę Wam. Co prawda powiem Wam jedną rzecz. Zastanawiam się. Mamy mocy dwa i pół tysiąca watów. To jest naprawdę, jak na dwanaście woltów, to jest potężna moc. To jest potężna moc. I zastanawiam się, jak takie, o przepraszam, jak o takie akumulatory, które często mają ograniczenie stu amper maksymalnego poboru, maksymalnego prądu rozładowania, jak wykorzystać moc tej przetwornicy. Bo w momencie, kiedy my pociągniemy dwa tysiące pięćset watów, to chyba będzie powyżej dwustu amper. Więc y, y, taki akumulator chyba nie pociągnie, ale może przetestujemy też. Y, przetestujemy też, czy y, ten akumulator pociągnie taką przetwornicę, takiego potwora. Słuchajcie, to jest potwór. No powiem Wam szczerze, że y, cieszę się, że dostałem takie cacko, bo to naprawdę działa. To, na, to naprawdę działa. Już Wam pokazuję, czy to... Nie, nie, moment, czy to działa. siedemset watów, moi drodzy. Teraz, ale nie, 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 nie cisnąłem na maksa, tak jak mówię, pod obciążeniem, przy kuciu betonu, tego typu rzeczy to bierze powyżej kilowata. O, miałem Wam pokazać, ale tutaj mam y, miernik cęgowy. Opa, pa, pa, pa. Coś ich bierze teraz? O, ona w tym momencie bierze jeden amper jakby. Chyba. Nie, dobra, ale to słuchajcie, to te, teraz to jest tylko unbox, unboxing. Chciałem Wam powiedzieć, że tak, zastanawiałem się, po jakiego czorta ktoś dał taki bajer w postaci, yy, w postaci pilota. No i yy, powiem Wam tak, yy, na pewno Widzieliście, może widzieliście, jest taki program, kanał na YouTubie. Facet nazywa się Bajabongo Off-Grid. Bajabongo. I słuchajcie, ten, ten Bajabongo, on mieszka w domu, gdzie też żyje off-grid i ma instalację dwunastowoltową, chyba na światło, i dwieście trzydzieści na jakieś poważniejsze urządzenia. No i załóżmy, jak sobie, sobie gościu siedzi przy swoim kominku i ma włączone dwunastowoltowe, dwunastowoltowe mm, oświetlenie, to ta przetwornica nie ma co, żeby funkcjonowała. O, widzicie, on, on, ona w tym momencie pokazuje, że coś pobiera, ale to praktycznie to jest chyba kwestia, to jest może jakieś przekłamanie. Yy, czyli w tym momencie przetwornica nic nie pobiera. Ale gdyby chciał uruchomić, nie wiem, załóżmy, yy, yy, włącza czajnik, czy nie wiem, czy żelazko, to żeby nie chodzić na przykład, nie wiem, do garażu i y, szukać przetwornicy, ma taki pilot, włącza za pilo-, z pilota to, e, tylko Wam tutaj pokazuję na światełku, że po prostu to od razu działa, od razu odpala, e, odpala zasilanie i nie musi chodzić i tego szukać. E, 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 I od razu może, nie wiem, załóżmy prasować, czy, czy, czy sobie zagotować wodę. E, Także takie może być zastosowanie tego pilota. Moim zdaniem bardzo ciekawa sprawa. Ja sobie tutaj to naprawdę na pewno wykorzystam. Na pewno, no to jest, słuchajcie, przetwornica dwunastowoltowa. No więc ja, ja bym osobiście nie, uży-, nie używał dwunastowoltowych przetwornic w domu koniecznie, bo słuchajcie, tu są modele, też możecie kupić dwudziestoczterowoltową i czterdziestoośmiowoltową. I wtedy macie mniejsze straty prądu i pewnie do domu byłoby to bardziej odpowiednie. Ale na kemping, słuchajcie, na kemping takie coś powoduje, że załóżmy miłośnicy kawy czy miłośnicy herbaty mogą sobie zaparzyć szybko herbatę poprzez czajnik, który tam często bierze nawet dwa kilowatogodziny i bez problemu, słuchajcie. Także to tak Wam tylko chciałem pokazać, że dostałem takie narzędzie. Podsumowując, robimy testy. W tym momencie już żeśmy tam, załóżmy, wtłoczyli prawie pięćdziesiąt watogodzin do tego ogniwa, czyli całe nic. Ogniwka są ładne, są ładnie tutaj, ładnie są tutaj sprasowane, nie są w żaden sposób wypukłe.
E, parametry, że tak powiem, życiowe mają w normie. E, tu mamy to, czym się będziemy jeszcze zajmować. No i tutaj mamy magazyn, którym też się będziemy zajmować. Oczywiście, że będziemy się zajmować. E, zdjąłem dla Was specjalnie tą mm, obudowę, żebyście mogli sobie popatrzeć, że zostało to zrobione w sposób schludny. Nie jest to, moi drodzy, żadna lipa, żadne e, jakieś tutaj nie są wsadzone baterie, kurna, z recyklingu, tylko porządne, dobre baterie. Falownik działa. Dalej pobieramy, yy, dalej pobieramy z tego, co, bo chyba nie wyłączałem tego. Tak, sześć amper. Możemy sprawdzić, żebyście, żeby nie było, że Was okłamuję. Czy my pobieramy z tego jakiś prąd? Jest, sześć amper. Moi drodzy. Wszystko działa. Podłączenie zajęło mi minutę. Minutę czasu. Także moim zdaniem to nie jest głupia opcja. Moi drodzy, dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Bądźcie tak mili. Bądźcie tak mili, jeśli e, podobał Wam się odcinek. Aha, chciałem jeszcze powiedzieć, że tego, tego potwora będę uruchamiał w przyszłym tygodniu. Przyszedł B M S od Darcy'ego i będę go uruchamiał. Także ja o tym nie zapomniałem, to sobie stoi tutaj, bo słuchajcie, kurna, tego się nie da przenieść. To jest tak ciężkie. To jest naprawdę tak ciężkie, że ja tego nie dam rady sobie przenieść gdzieś w inną ten, więc, więc tutaj to stoi i na razie będzie stało do momentu, kiedy ja tego nie uruchomię. A potem będę musiał ze dwóch sąsiadów poprosić, żeby to gdzieś przenieść. Dobra, moi drodzy, to byłoby chyba tyle. Tutaj frykasy dla Was przygotowałem. Będę dalej przygotowywał frykasy różne. Także jeśli chcecie, żeby więcej było ciekawych rzeczy, wbijcie lajka, subika, skomentujcie, co uważacie. Czy taka na przykład przetwornica to jest coś ciekawego. Ona kosztuje chyba około dziewięćset złotych. Czyli he, no, mało nie kosztuje, mało nie kosztuje. Dajcie, dajcie znać, co uważacie na temat tej przetwornicy, co uważacie na temat tego magazynu, bo ja uważam, że to jest bardzo dobry, dobra rzecz. Nikt nie musi składać już teraz magazynów, bo są tanie. Także e, mainstream na pewno nie jest zadowolony, że takie coś zostało sprowadzone. E, tak to, moi drodzy, wygląda. Jeszcze raz pozdrawiam Was serdecznie przy niedzieli, odpoczywajcie i życzę Wam e, od następnego tygodnia samych dobrych rzeczy. Pozdrawiam serdecznie, cześć!